Siema. Dziś sztuczna inteligencja A I w kryptowalutach. Sztuczna inteligencja A I oraz blockchain, dwie rewolucyjne technologie, razem tworzą fundament dla nowej ery w świecie finansów cyfrowych. Ich współpraca przekształca tradycyjne modele biznesowe, wprowadzając automatyzację, zwiększoną efektywność oraz nowe możliwości zarządzania danymi. Co to oznacza dla nas? Słuchajcie, wiecie o tym, że bardzo dużo się traduje na różnych kryptowalutach i teraz często mają problemy ludzie, którzy mają duże emocje przy tym. Jest jakiś wzrost, czekają jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, będę miał więcej. Z drugiej strony są spadki. Kurde, sprzedam szybko, bo stracę. A I będzie tylko kalkulował w takich sytuacjach, będzie sprawdzał sobie projekty, które mu będą pasowały, które będzie uważał za transparentne, pewnie będzie w nie wchodził, które będzie miał podejrzenie, że coś jest nie tak, to zostawi je. Dlatego myślę, że A I i w kryptowalutach to duża przyszłość. W ogóle tokeny od A I będą dużą przyszłością, bo no to są projekty, które będą się tylko i wyłącznie rozwijały. Integracja A I z blockchainem staje się kamieniem milowym w rozwoju kryptowalut, oferując zarówno inwestorom, jak i przedsiębiorcom narzędzie, które redefiniują zasady gry. Jak A I zmieni świat kryptowalut? No, sztuczna inteligencja odgrywa kluczową rolę w analizie danych. Właśnie, analiza. Analiza danych to jest podstawa zarabiania w kryptowalutach. Jeżeli nie masz wiedzy na temat kryptowalut, konkretnych projektów, no ja bym trzymał się od nich z daleka. Nie mówię, że są złe, nie będę mówił, że są dobre, tylko jeżeli nie znasz konkretnych walut, konkretnych projektów, to niekoniecznie możesz się tym zająć, no bo możesz stracić, nie wiesz, jak się taki token zachowa. Agenci A I, automatyczne systemy zarządzające w blockchainie. Agenci. Jednym z najbardziej fascynujących przykładów integracji A I i kryptowalut są automatyczni agenci S A I. Są inteligentnymi programami, które działają samodzielnie w zdefiniowanych sieciach. One będą sobie po prostu sprawdzały różne rzeczy. Tokeny oparte na A I. Integracja A I z blockchainem otwiera drzwi do tworzenia nowego rodzaju tokenów, które są kluczowe dla, dla funkcjonowania ekosystemów wytwarzających sztuczną inteligencję. Przyszłość A I i kryptowalut, A I i kryptowaluty jako przyszłość finansów. Słuchajcie, no A I będą dawały gwarancję. Często mówię o tym, że pieniądz dzisiaj to jest kawał kartki, która jest umowna. Tu A I konkretny może dawać gwarancję wartości jakiegoś tokenu. A I będą miały możliwości reagować na spadki, czyli jeżeli ktoś sprzedaje dużo tokenów, będą mogły odkupować. Jeżeli ktoś będzie kupował dużo, będą mogły odsprzedawać. One będą to robiły automatycznie i dużo szybciej niż człowiek. I jeszcze raz powtórzę, A I nie będzie miał emocji. On będzie po prostu tylko kalkulował. Co za tym idzie, wykalkuluje sobie konkretny zysk, jaki będzie chciał osiągnąć i taki zysk zrobi. I nie będzie się zastanawiał, czy mógł więcej, czy mniej, czy by stracił, czy zyskał. On wykalkuluje, zrobi zysk i będzie robił kolejne transakcje. Dobra, do zobaczenia na kolejnych filmach.
Da da uh, uh, down, down. Da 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 uh, uh, down, down.